I łóżko gotowe.
I siemaneczko, w kolejnym wideoblogu. Dzisiaj jesteśmy z pomocnikiem.
Cześć!
Cześć! <laughs> Dzisiaj jesteśmy z pomocnikiem, będziemy robić łóżko. Znaczy już część łóżka mamy zrobionego, jak żeście widzieli. Musiałem je rozebrać drugi raz. Teraz je składam już na gotowo, bo popełniłem trochę błąd. Za mały tutaj otwór zrobiłem, że Ryczek by z Helenką nie mieliby gdzie spać. Musiałem je troszeczkę obniżyć. I co? Dzisiaj z pomocnikiem Szymonem będziemy robić łóżko. Już część górną żeśmy zrobili, teraz robimy dolną, także zapraszamy na timelapsa.
Ale jeszcze zanim to subi dzwoneczek.
A, pamiętamy, tak, o sobie o dzwoneczku. Dobra, to jedziemy. Teraz sobie sprawdzimy, jak nasz pomocnik daje radę. <laughs> Jak tam nasz pomocniku, dajesz radę?
No.
Ale coś ci tu wystaje.
Gdzie?
Tu.
Tu?
<laughs> Musi wystawać. O, babcie tam słychać.
Bo babcia co robi? Bierze fotele.
Trzeba trochę pomóc pomocnikowi. O. To, że tutaj wystaje, to nie ma się czym przejmować, bo zaraz wam pokażę, jak u góry wyszło. Tylko tu mu przytrzymam.
No, pomocniku. Nie w tą stronę kręcisz.
No.
O, od razu lepiej. Jeśli chodzi o te wystające deski, które są tu na dole, to zobaczcie sobie, że tu jest zrobione też tak samo na zakładkę. Jest zrobione tak, że to nie będzie kolidowało ani przeszkadzało. Także patrzymy, jak tam nasz pomocnik daje radę. Tu Szymonek nie tak, poczekaj. To weź tylko przyłóż, no. Weź sobie tą to jest tylko wyznaczająca.
Tak?
A tam to musi być równo z tym, weź tam rękę, tak żeby... Tak jakbyś tu, patrz, spójrzcie, tu weźmiemy. Tu musi być równo z tym, tam, z tamtej strony.
Aha. Mhm. No jest równo.
Sprawdź jeszcze raz, bo się przesunęło. Równo?
Mhm.
No to kręcimy. Bateria nam się skończyła, także jedziemy dalej. Teraz wymieniłem. <laughs> Haha. Już nie będzie to, że w połowie filmu wam urywam, a później wam pokazuję tylko końcóweczkę, ale wymieniłem baterię. Dobra, koniec tego gadania. Jedziemy zobaczyć, co dziś robi. Dzisiaj jak dajesz radę sobie?
Dobrze.
Dobrze?
Jest git.
Jest git.
No. Jest super, jest git.
A tak ogólnie na marginesie, ten szum, co tam słyszycie z tyłu, to nasza babcia Bodzia <laughs> nam pomaga. Pokażemy, bo ona nie chciała, żeby jej nagrywać, ale pokażemy wam chociaż przez okno. Babcia Bodzia nam pomaga trochę w praniu foteli. Ja tu z Szymonkiem robimy łóżko. Bo niedługo wyjeżdżamy, zostało nam 3 dni, a roboty jeszcze kupa. A co wam to jeszcze pokażę? Mniej więcej może wam pokażę, co tam zrobiłem dalej, nie? Zdzichu niech tu kręci. Znaczy Szymon, oczywiście ja tak mówimy na niego Zdzichu, ale to jest Szymonek. A ja wam już pokazuję, co mi się udało zrobić.
Czekajcie, muszę się przycisnąć. A, wstawiłem drzwi i szybę. Też ze Szymonkiem żeśmy wstawili. A tak mniej więcej to wygląda. Tu będą dwa akumulatory są. Tutaj mamy siedzenie. Tutaj mamy ubikację i łazienkę. Tutaj mamy lodóweczkę. O.
Tu jestem ja.
A tam jest Szymonek. <laughs> Tu jeszcze pójdzie zabudowa nad lodówką, więc tym się nie ma co przejmować. Chodzi mi konkretnie tutaj o tę rzecz i o tą rzecz. Tu pójdzie zabudowa. Także na razie się tym nie przejmujemy. Tam babcia Bozia nam pierze. Tu jest szoferka, można powiedzieć, że prawie złożona, tylko jeszcze fotele nam zostały. Tu idzie ta nasza przetwornica, którą warto i polecam przede wszystkim, bo warto, warto. Z Tektronu IPS 2000 Eco Mode. Chyba dobrze to powiedziałem. Dobra, to co? Idziemy zobaczyć, co Zdzichu robi. Zdzichu, jak idzie?
Dobrze.
Dobrze.
I nie musicie się martwić, że łóżka wytrzymają, bo na górze leżeliśmy we dwójkę i nic nie pękło.
Nic nie pęka.
Łóżka są solidne. To chyba będzie za krótkie.
To już te dłuższe chyba musisz brać.
A to jest to dłuższe, czy to jest mniejsze? To są to dłuższe.
Tylko odwrotnie weź. Odwrotnie. I delikatną szparę zostaw. Szymon.
To.
Szpara.
A. No i skończyłam. O.
Czekaj, daj no tą deskę tutaj. O, dobra, zostaw już ją i teraz kręć.
Ostatnia śrubka do zakończenia łóżka. I łóżko gotowe.
I co? Łóżko mamy gotowe. Teraz tylko materace i możemy jechać. <laughs> Trzymajcie się, siema, nara. A i pamiętamy o subskrybowaniu kanału i łapki w górę i oczywiście o dzwoneczku.
O dzwoneczku i o dzwoneczku.
Także cześć, trzymajcie się.
Nara.